No, witam wszystkich serdecznie. Słuchajcie, taka informacja dla takiego jednego zawodnika, który nazywa się Grzegorz Gusiek Białas. <clears throat> Słuchaj Gusiek, taki jesteś kozak. Wyzywałeś mnie na Facebooku, że jestem słabym zawodnikiem i tak dalej, i tak dalej. Sam przegrałeś ostatnio 12 sekund. Oczywiście wiadomo, MMA to jest MMA, w walce wszystko się może zdarzyć. Ty się wyśmiewasz z innych zawodników, że niby słabi, okej, może ja nie jestem jakimś super fighterem, wiem o tym. Natomiast z takimi zawodnikami jak ty, to spokojnie sobie poradzę. Będziesz bity, będziesz płakał, będziesz leżał, to ci mogę zagwarantować. <clears throat> Oczywiście, jeśli przyjmiesz ze mną pojedynek, bo tak się o ten pojedynek przecież wcześniej biłeś i to ja się na ten pojedynek nie godziłem z różnych względów. Teraz jestem na tak. Zróbmy to. Prośba do Mirka. Słuchaj Mirek, zrób tą walkę. Tam na pewno między nami jest konflikt. Tam nie będzie nic udawanego. Po prostu zjem tego gościa, który ma 1,70 m w kapeluszu. Dużo huczy, coś tam wygaduje na głupiego na mój temat. Także słuchaj kolego, nie ma się co pierdolić w tańcu. Wychodź do walki i zobaczymy, jaki jesteś kozak. Nie mam tyle maski, bo bym ci zaprezentował, ale mogę ci powiedzieć, gościu, że lew jest groźny i ty niby mówisz, że jesteś o sobie dzikiem. Okej, niech lew zmierzy się z dzikiem. Także do zobaczenia, mam nadzieję, że się nie wydygasz, gościu, i dawaj na ring. Na razie.